Siemano. Bohaterem dzisiejszego odcinka będą dwa nożyki firmy Cold Steel. Jeden się nazywa Luzon, czy tam Lauzon, a tutaj jego pokrętny kolega Ti-Lite. Pokażemy z bliska, jak one wyglądają w ogóle. Jeden ma ostrze pokręcone, drugi nie. Clip point chyba, nie znam się. Z drugiej strony tak się prezentują. Nigdy nie wiem, czy ta ostrość jest złapana, no trudno. Obydwa front flippery otwierane, znaczy front flippery, ten to już w ogóle nie wiem, różne ma sposoby, ale chyba flipper. Ten z kolei najłatwiej go z kołka otworzyć, ale też można, tutaj ma taki dzyndzel, czyli front flipper. Liner lock, stal słaba, nie czytam nawet, ale najważniejsze w tym wszystkim, żeby obydwa sprawdzić i przetestować, jak to lata. Jedziemy. Na pierwszy ogień idzie Lauzon. On tutaj ma taką blokadę, że nam się nie złoży w żaden sposób, co czyni rzut łatwiejszy. Miejmy nadzieję. Jedziemy. Pierwszy wszedł w sam środek, chociaż ta tarcza to jest taka tarcza właśnie, że tego środka do końca nie ma. A tego gdzieś rzucimy może na dół, żeby się nie zderzyły znowu. Dobra. Wyciągamy delikatnie, nauczeni doświadczeniem o wykrzywianiu się czubków. Teraz nie będę kontynuował na dalszych odległościach, bo po co? Sprawdźmy, jak wyglądają. Lauzon, proszę bardzo, tak. Z tej strony tak. Dość długie nożysko. Temu się trochę głownia pokrzywiła. <laughs> Chyba za często rzucany. O tak. Myślę, że obydwa przeszły test bez zająknięcia. 5 na 5. Zamykamy. I co? Do następnego. Narka.